Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
So it was a tough meeting for you, but uh, in the end you won as a team and you run your last heat, so probably pretty happy.
Yeah, for sure. Uh, obviously not happy with how the meeting started. Um, I think I got twelve points, but I had like six rides, so still not where I want to be. Um, we keep fighting. Uh, it's nice that me and Dan got a five one in the last heat, so the boys don't have much pressure in the heat fifteen, because for many years it was always me and Maciek in heat fifteen and we must win. So um, yeah, what can I say? We, we won over the both matches and uh, we was the better team today.
So after today's win, we are uh, definitely in playoffs. What is your plan for the most important matches of the season?
Uh, you know, we still need to keep working. We're, you know, I showed good speed in the last two heats, probably the first time this year. So we have a lot of work to do. We have G P this weekend, and uh, we keep fighting and uh, go for the gold, like always.
Okay, so uh, just a few words of encouragement for the fans to come to the G P.
For sure, you know, it's, uh, it's a special event, not only to, to have a G P here, but uh, to have it in such a beautiful stadium. So come check it out.
A wiem, czy to był najtrudniejszy mecz w tym sezonie na Stadionie Olimpijskim?
No mnie wydaje, że nie do końca, bo mnie wydaje, że z Lesznem był dużo cięższy ten mecz. Ale no dzisiaj też był bardzo ciężki mecz. No to jest Ekstraliga, nie? Trochę nam popadało, przeszkodziły opady deszczu i dlatego może nie do końca byli dopasowani i tak. Ale no ja byłem dopasowany na pierwszym biegu, tylko jeden, jeden, jeden bieg mi nie wyszedł, ale było dzisiaj dopasować do tego toru, żeby był szybki motor. Także no cóż, czasami jest tak, czasami tak. Najważniejsze wygrać.
Dzisiaj trudny mecz, ale takie zwycięstwo z e, mocnym, zdeterminowanym rywalem chyba smakuje najlepiej.
Oczywiście wiedzieliśmy, że, że to, to spotkanie będzie bardzo ciężkie i też takie było, więc wygrana jest wygrana i to jest najważniejsze.
Ty jako kapitan pewnie jesteś dumny ze swojej drużyny, bo wyrównany skład dzisiaj tak naprawdę przychylił tą szalę zwycięstwa.
Oczywiście, cała drużyna fajnie punktowała, na początku mieliśmy troszeczkę problemy. Ten tor delikatnie się ruszył, różnił niż, niż zazwyczaj. Mieliśmy małe opady deszczu i, i, i te opady troszeczkę nam przeszkodziły, tak, takie mam wrażenie. Parę upadków, na szczęście i mam nadzieję, że, że wszyscy są cali, więc zwycięstwo jest zwycięstwo i tego się trzymają. Oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam na Betard Speedway Grand Prix, które odbędzie się już w piątek i sobotę.
Wierzę, że będzie Was duża, duża grupa i, i w sumie już wam mogę Wam podziękować za bardzo duże wsparcie, a ci, którzy jeszcze nie zakupili biletów, to serdecznie polecam.